Szlifowanie wnęk okiennych, drzwiowych czy różnych innych zakamarków. Jak ja do tego podchodzę? Ile się da z takich powierzchni, tyle staram się zeszlifować przy użyciu elektronarzędzi. Jeżeli mówię o elektronarzędziach, mam na myśli szlifierkę pokroju, w moim przypadku Festool E T S sto pięćdziesiąt, papier sto osiemdziesiąt lub dwieście dwadzieścia. Mając ogarnięte płaszczyzny, przystępuję do szlifowania wszystkich zakamarków. Najczęściej wykonuję to skośną gąbką, tutaj jest gradacja sto pięćdziesiąt. Cała trudność szlifowania tymi gąbkami polega na tym, żeby docisnąć je w ten sposób do płaszczyzny, żeby ta krawędź nie rysowała płaszczyzny. Jeżeli są takie miejsca jak tutaj, czyli narożnik wewnętrzny, gdzie ciężko dojść gąbeczką, biorę sobie szpachelkę, składam sobie siatkę czy papier do szlifowania na pół, przekładam, chwytam to w ten sposób i również szlifuję. Jeżeli chcesz więcej takich porad, subskrybuj kanał.